Ej, zróbmy to samo, ja to rzucę tego smoga, trafiłem go. Weźcie Rale, niech idzie top mid solo, a wy trzech...
Idź, idź Karol na top mid.
Ga... Znaczy w sumie to kurwa, chuj ten, w ten top mid, ty. No i to nie idź nawet.
Ja bym poszedł.
Pójdę, pójdę, pójdę.
Dobra, to idź. Ja daję wam smoga, raszujecie B po prostu, no. Będziecie mieć flesza jednego, ale chuj.
Dwóch.
Kurwa, nie pamiętam gdzie to było, to chyba to.
Dwóch mi da...
Gala.
Dwóch mi da pojechał.
Gala i mid.
Tak,
Jeszcze jeden top mid powinien być.
Gala, gala.
Dobra, wejdźmy mida.
Gala i top mid.
W lewo, zabijmy go, przeskoczmy.
Wyskocz.
Jeszcze jeden, jeszcze jeden.
O kurwa. Dwóch nam idzie.
Dwa.
Ty, oni mają po dziesięć H P teraz na tym idzie.
Okej. Kurwa, jadą tego mita te psy.
Nie będą tak grać.
Dołącz do mocarnego giveawaya na dwa tysiące złotych. Doładowując z kodem Industries masz szansę na wygranie przedmiotu z giveawaya. Szansa na otrzymanie prezentu wzrasta wraz z wartością doładowania. Jeżeli będziesz szczęśliwcem, wygrany skin automatycznie zostanie dodany do twojego ekwipunku i będziesz mógł zrobić z nim co tylko chcesz. Na przykład będziesz mógł wymienić go dzięki funkcji Exchanger lub stoczyć bitwę na skrzynki z innymi graczami. Dodatkowo na C S G O Skins możesz otwierać codzienną darmową skrzynię, z której możesz trafić coś fajnego. Aktualnie trwa event, zebrane punkty eventowe możesz wymieniać na epickie skiny. Z kodem Industries dostaniesz darmowe dwa i dziesięć złotego oraz plus dziesięć procent do depozytu. Sprawdź link w opisie i odbierz darmowe bonusy.
Chcesz Galila? Na longa?
No może dać.
A ja skauta pierdolę z Kewikiem, co?
Czy, chce, czy chcesz Digla?
Masz, zamień się ze mną, Hel. Ja mam dwa kolejne.
Dobra.
Też.
Leci jeszcze.
Mam długą, cicho. Czekaj, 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 cicho, cicho, cicho.
Holduję flesza. Holduję flesza, jakby wyszli.
No.
Popnij się przez tego smoka w dwójkę.
Odpuścili, obsrali się już, ty.
Dobra, panowie, jest problem. A nie mamy smoka, musisz z ich rozjebać.
Plus.
Top mid leży.
Nice.
Nice.
Weźmy, czekajmy. Weź, nie, nie wychylaj biały. Czekajmy na tego smoka. Wcelujcie się w auto.
Ja strzelam top mid ja.
Ja sobie B S będę pikował zaraz.
Ogólnie smoka mam na midzie, jakbyśmy chcieli podnieść.
Kurwa.
A, to nice, kurwa.
Eight.
Podsadziliśmy?
Ja nie wiem, czy my nie powinniśmy się w longa strzelać i czekać, aż pichnie go rozjebać po prostu.
To te może pikować. Ja patrzę B S.
Kurwa, no nie widzę, ale...
To to prawo może być jedynie.
Ja do was dołączam.
Biegnijcie do B, chodźcie do B, kurwa.
Tak?
Ta, jebać to.
To przez respa możemy, tylko na łoku wyjdźcie z anarchii.
Ta, ta, ta.
Dobra, go, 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 go.
Ja nic nie widzę tutaj.
Mam jednego flesza.
Do smoka B.
Flesza daj mi Goofy i wam rzucę.
No, chodź. Chodzimy w smoka i explode, no co?
Ta.
Ja stoję z fleszem dobrym.
dwadzieścia sekund.
Chodźcie, fejduję zaraz.
dwadzieścia sekund. Kurwa, nie zdążyliśmy.
Pikuję. Chodźcie, pikuję.
Go. Jeszcze jeden.
Leży, w lewo.
Brawo. Nie ma.
Dwóch C T.
Dziękuję.
Trzech C. O, dwóch daleko C T.
Nice.
Trzech, trzech, trzech.
Mam M K. I flesza.
Daj!
Fleszuję, fleszuję bramę i pikuję.
Daj, daj, daj!
Chowają, chowają na długą.
Dobra.
Ta uciekają, spierdalają. Jeden gala chyba.
Gdzie, była, gdzie zabiłeś na, na długo?
Kurwa, jedziemy.
Chodźcie do długiej.
E, top i T P dziewięć leży na bramie.
G B S A.
Patrzę auto, patrzę, okej.
Uciekł z B S A, uciekł z B S A, wszyscy C T... Długo w takim razie.
Idę duelować z M K. A ktoś z paką? A jebać.
Nie ma ich tam.
Picie? Mogę boosta dać na besie.
Idę.
Chuj, ja zostanę z tym pakiem.
Oni, oni są na długiej w
Czekaj, bo pikuję.
Chodź z tej, chodź z tej strony.
trójkę.
Wszyscy? A, to idę, to idę, to idę, to idę, to idę.
Nie ma szans. Tak, tak, tak.
Do anarchii.
Czekaj, wstań, idź ze mną.
Nie widzę, jest z tyłu schowany. Leży, leży pit, leży pit.
Pikuję, pikuję, piknął was, piknął was.
Jest! Anarchia.
Prawo.
pięćdziesiąt.
Obity?
Dwóch do prawej, dwóch do prawej mamy.
Do lewej.
Single pierwszy jak coś.
Zero ma!
Dwóch.
Niebieska.
Nice. Jeszcze close,
Niebieska, niebieska jeszcze.
W
close, close widziałeś.
O.
środku, w środku.
Znaczy ja mogę znowu za niebieską wybiec, uwaga na najda.
Rzuć tego flesza Gothic, rzuć dwa.
Dać jump corner czy nie?
Ja, ja flashuję, ja mogę flashować, ja mogę flashować.
Ja będę dawał lewa, jak nie
Ja
Nie
wychodzi.
daję corner.
musisz corner, albo dobra, jak chcesz.
Dam, dam. No, żeby było git.
Uwaga na najdy, nie? Nie wybiegaj może drugi na razie.
A jeszcze jednego.
Scout. Flash od nich.
Git.
To jest flashem.
Five man pika robimy i go zabijamy ze scoutem?
Możemy. On dali smoga. Będzie szukał ten scoutem
To poczekajmy.
Ja mogę to rozpierdolić.
pewnie.
Leży scout.
Nice.
To git. Dorzuciłem smoka C T teraz.
Daj, daj.
Będę...
Ale auto.
Trzymam plecy.
Mam flash auto.
Ja mam flasha rampę też.
Anty-flash graj Adex.
Ja jestem też anty.
Podejdź mi na kucaka.
Graj, gra, no, no.
Jeden gala. Idzie do A.
Ej, flashuję na lato.
Dwóch gala.
Flashuję za plecy, poszedł flash za plecy.
Cichu, cichu.
Hop.
Też.
Flashował też chyba.
Leży.
Wyszedł, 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 wyszedł. Leży.
Dwóch C T, dwóch C T, dwóch C T, dwóch C T.
Dobra. Czekajmy
Deep i,
Plantuj.
aż sfejduje?
i do prawej. Głęboko. I ostatni deep. Deep, deep C T.
Kurwa.
Tam do, do mida, do mida.
Dobra, kładę. A, gala. No, kładę spaka.
Ja patrzę plecy.
Co miałem? P dziewięć, nie?
Tak, M P dziewięć, no, no.
Plecy, o kurwa.
O kurwa.
Nie ma broni.
Ja galę
Chodź, celuj się ze mną. Nie ma broni. Chodź, chodź, chodź.
Digla, digla.
to.
Brawo.
No, w skałach tam jest.
Daj smo smoka, flesza na longa i flesza na mida Gofiemu i niech on sprawdzi mida.
Nie chcemy zająć długiej, jak przypadkiem tam nic nie będzie?
Daję najda.
Wtedy M H L-a byśmy nie puścili na długą i wyszli długą zamiast dolny.
Możemy, możemy. Jak nic nie rzucą, to...
Bo ten dolny to tak kurwa strach trochę.
To chuj, to idę długą.
Flash,
Dobra, dałem flash.
Czekaj.
flashuję nad niebieską też raz.
Dałem flash.
Bombę masz tam, scout.
Druga czysta, o.
To, to go lubię razem.
To idziemy na długą.
Patrzę cross. Aha, jest.
Ja smoguję od razu.
Smoku może być, uwaga.
Tak.
Masz granaty, ralen, ja tu zapię plecy już.
Trafiłem.
Ten, ten smok jest mega płytki.
Weźcie grajcie antyflash.
Sprawdzaj mi auto, patrzę ci bez.
Wypalam jeszcze raz teraz. Nie ma.
O, bez.
Uspy, uspy, uspy.
Wszystko leży.
Dwóch bez, dwóch.
Gala dobiega do B S A, jeszcze galę
Leży.
Smoku.
macie.
Teta chyba.
I ga gala, gala, to jak nie zabiliście, to gala.
Kałach na moim ciele, na aucie.
Nice.
Kałach auto. Ej, szczerze? Oni smokują mida. Adex, jedź midem na pełnej.
Jazda.
Je...
A ja fejkuję długą i ty galą wpierdalaj się.
Ja ci, ja ci nie podtrzymam.
Wydaje mi się, Miłosz...
Ej, ja mogę dać, ja mogę dać tego smoga insta w ogóle na bety, split.
A my może be...
Ja, ja rzucę. Yy, biały, biegnij z nim, jak możesz.
Flashuj dwa razy.
Ty!
Dolny, dolny!
Do, nie, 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 dziękuję.
Pikują mnie, pikują mnie.
Lewo, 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 brama. Duelu, nie, nie duelują.
Patrzę, patrzę mida.
Fleszuję galę blisko.
A nie wiedzą, mam idzie.
Ja idę na galę.
Ta, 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 nie ma co. Może być do lewej na close, ja też szykuję zaraz.
Pa
Lewo mid.
Użyli smoka na B S.
palę deep galę. Spali galę, galę mam zajętą.
Nie ma.
Mid to B szybki. Oni nie mają najdów, jak chcesz.
Spaliłem close.
Ja wyjdę powoli.
Uważaj, długą dojazd nie podszedł.
Idę z tobą, idę z tobą.
Patrz lewo ktoś.
Patrzę, patrzę, holduję. Da, dał, dał.
Jeden C T.
Uwaga, warianty.
Chowam się na razie. Poskanuj bramę, poskanuj bramę ktoś.
Poczekajmy z dwadzieścia sekund.
Smok B dali.
Ej, dam smoka z A, dam smoka z gali
Ja mogę dać, no.
Dorzuć.
C T i chodźmy bez split.
Dawajcie dwa te smoki.
Daję.
Idę do B.
Go.
Ja idę z paką od mida też.
A, auto, znaczy okno.
No. Skakał pod oknem jest.
Flashuję raz.
Auto, auto.
Auto. Auto ma zero. Paka w środku jest rany.
Okno.
Le...
Dwóch mid. O, mogliśmy w trójkę mida pójść.
Dobra, to było tylko z flesza zabrakło górą.
W sumie to tak szczerze, ja bym wyszedł tą długą.
No, za późno wydałem.
Oni chujowo zaj zajmowali w poprzedniej.
Nie no, ja gram...
Ja mogę flashować. Chcesz?
Bo czas
Ja muszę, ja
Chyba że
Chcesz?
Protex, co?
muszę się, ja muszę,
Czy nie?
Nowy...
muszę przeczekać to.
Kup mi A W P.
Po prostu, bo ja gram na razie jak taki bot.
chcemy
Ja się
Jest.
eksplorować czy od razu?
skupiam na info, zamiast w ogóle na
Od razu może. Ja
No to wyrzucam smoka.
headzie.
smokuję corner.
Kurwa.
Albo chuj, dobra, jebać, idę
Dostałem
Ja muszę, kurwa,
gali.
flasha jednego i jadę.
się przyzwyczaić, ty.
Jadę do prawej jak coś. Może ktoś
Ja
Ja też idę.
zostawić flasha nad pit.
flash, flash, podflashuję.
Flash. Corner, najdował. Flash nad pit, flash nad pit i zabijam. C T uciekli, uciekli. Long czysty, long czysty. Może być auto jeden.
Tak, mam
E, bli... Okej.
Pikoło, nice.
Smokuję.
Stawię bombę i podejdę powoli.
Spaliłem auto. Chujowy palak na auto.
Grajmy cicho.
Mogę C to dać.
Dali smoka pół.
Dorzucił smoka.
Mamy smoki?
Chujowy smok, chujowy smok.
Dwa smoki mamy.
Ja trzymam plecy.
Jak podchodzimy, to jest chujowy smok.
Mo możemy. No, A W P bez.
Jeszcze mam smoga jak coś.
Tam w trójkę rozpracować. Gale spalili, oni się nie, nie boją się w ogóle.
Ja bym podszedł.
Oni mają mida nawet. Ja bym formę pika zrobił.
Wycofamy do B, też znowu.
Ej!
Auto.
A, auto, kurwa.
Spiknijmy auto na trzy. Dobra, trzy, cztery, go.
Auto, auto. Smoke.
Pal, au, palak leży.
Jest.
Spal go. O, palak.
Ty kurwa fart jebany.
Twoje.
No raczej podchodził C T, jak go nie słychać było.
Raczej to...
No i strike, ale prawie cię złapał.
Co za kurwa śmieć, ty! Dwóch B.
Mogę dać flesza na dolną.
Flash?
No, no, dwóch, jeszcze jeden, jeszcze jeden, długie.
Gala. Przez kam... O nie.
Brawo. Mid najdował.
I mid jeden.
Lewo mid deep.
Ej, dwóch, dwóch B.
trzy na trzy, macie kałacha, masz kałacha.
Dostawałem go, mamy.
Cio, cio, cio. C T, C T i...
Mamy jednego na... Y, cały czas mid był z lewej.
Prawo, lewo, prawo, lewo, prawo, lewo, tak.
Tak, możemy galę workować, a ty możesz zostać.
Prawo, lewo są. Możecie wchodzić, możecie wchodzić.
Palę rotację Ralen i mamy...
Raz dwóch na A jest. Blisko C T.
Chodź.
O, fle flashuję do C T.
Blisko C T był.
C T.
Ej, długa,
Gasił.
Albo to.
długa, długa.
I long.
Długa wupa.
I.
O. A tak.
Tak.
Dwóch heada jeszcze dałem.
Ja B spróbuję piknąć.
No dobra.
Czy chcesz A W P na długą?
Oni nie smogują B, bo może spróbować.
Mi bez różnicy.
Możesz piknąć jak chcesz.
Wychodzisz long, longa? A dobra.
A, piękna. Flash.
Poszedł. Op. Też na M-ko, też teraz.
Kurwa.
Wychylam na galę.
Ja pik flashuję Segalu, uwaga.
Paliłem gdzieś galę. O, zajmuję.
Ja stoję mi wcelowany.
Mogę niukować, uwaga. Wydaje mi się, że A W P może być na gali.
Blisko?
Masz palaka?
Nie, ja nie mam.
Nie. Ja mam, ale jestem pod galą.
Ja mogę dać też flasha. Dajcie fake flasha jakiegoś, daję
Ta, daj fake
Który
fake, ja dam
flasha i na
mi poszło?
normalnego.
flashnij. Rzuć Adex odbitego z pizdy.
Flashuję jakiegoś z chuja.
Dałem nad tego.
Ja daję dobrego.
Flashy? Nie ma.
Daję split B, no.
Flash!
Flash, please. Na rogu może być.
Zapikował, nie.
Dostał granatem, zablokował, zablokował.
Mogę plantować.
Nie, nie, zablokował chyba.
Jest C T, no. O, blisko jest.
Smokowali galę. Chcemy... Mamy flasha jednego?
Jak fle... Ej, jak flesze z gali...
Explode długa, zostawiamy galę i robimy splita?
Nie.
Jak ktoś to wskoczcie na mnie. Jak ktoś chce.
Dam wam najdy, panowie.
To daj flasha.
Na rampie.
Zróbmy explode długa we trzech i dwóch gala i zróbmy split.
Close!
Zabijmy go. Dwóch, dwóch, dwóch.
Prawo, prawo. Fleszuję blisko mi.
Uciekł, uciekł.
Na długo. Możecie galą po prostu spróbować tak.
Ja mam gdzieś.
Daję smoka C T. Idźmy
Dacie
Daj smoga
galą.
jedynkę, czy nie?
C T, ja palę C T i...
Mid pikuję.
Dacie jedynkę, czy...
Palę C T.
To dawaj, jedziemy, go, go, go.
Nie, palę rampę.
O nie, wupa, wupa. Nie wiem, zabiłem?
Gależy.
Nie, chuj.
Auto.
Długa, długa, długa jeszcze.
Long to.
Auto, auto!
C T leży.
Długa przy ścianie gdzieś.
Blisko, blisko. Skakuję.
Aj, kurwa.
Ej, zróbcie tak, zróbmy tak.
Kupię tego sklepu.
Top, top mid Adex idzie solo, idźcie dol... Nie, nie kupuj skauta, kup co innego. Idźcie dolnym, ja smoguję wam znowu te base, spróbujcie szybki split zajebać Beno.
Ja ci oddam.
Adex wam sfleszuje mida, a nie ma flesza, kurwa.
Ja nie mam flasha, nie trafiłem.
To chociaż piknij ze strafe'u czy coś, że jest snajper.
No, no.
Możecie na łoku podejść, powiedzcie, jak będziecie bliżej.
Jesteśmy dolny.
Nie widziałem, nie widziałem, nie widziałem.
Mamy smoga. No snajper może być już na A,
Pikuję galę.
Tak, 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 no.
kurwa, no. Wraca insta.
Nie widzę gali.
Możecie spróbować już insta nawet wychodzić.
No po cichu wyjdę.
Smog B nam dali. Mi dali, znaczy.
Podchodzę do was, tak Rozbijali to.
Ej.
Ja, ja rzucę z, do łapy.
A W P C T.
C T Patrzę.
Dziękuję, prawo.
Okno. Okno leży.
A W P C T.
Rozbija, rozbija.
Mama, jeden ma.
Brama.
Dwa razy rozbili.
Nice.
B
Zbijali.
Dwóch C T, dwóch C T.
leży, B leży.
Y, C T. Je jeszcze jeden C T. No, masz pakę w oknie do podniesienia na luzaku.
Dwóch.
Aj.
N T.
Kurwa.
Daję flesza przed was i daję flesza nad corner, co?
Dobra.
Ja sam go stoję.
Pop leci nad corner. Pop.
Blisko prawo, blisko prawo.
Ja zabiję.
Daleko z długiej był jeden.
Pikuję, pikuję.
Jeszcze jeden.
Cofnął.
Biega.
Uciekł, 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 uciekł. Tam dwóch jest, jeden flashował.
Tata uciekł. Mamy smoga?
Ej, podejdźcie przy ścianie już, a ja rzucę i prze przejdźcie jak smokiem wybuchem.
Czekaj chwilę, czekaj chwilę. Chujowy smok. Da...
Łokujcie, nie? Leci, leci teraz. Skanuję tego smoka dla beki. Jeden gala deep.
Bez.
No i wszystkie granaty mają.
Jeszcze C T jeden.
Czas. C T i bez.
A, to możesz mieć...
A, a, a.
Ja to bym wyjechał i pojechał do końca tą
To...
Też bym tak
długą.
Ta.
zrobił, no. Insta, na... Smok już leci, a wy biegniecie i zabijacie typy, bo oni stoją z granatami, no.
Ja odpuścił tego smoka.
Adek masz smoga na C T. Insta jak wyjdziemy, to rzucaj.
Tak, tak.
Nie było corner.
Daję, daję, daję.
Wiesz?
Flash. Dałem.
Nie widzę. Może być auto schowane.
Jedziemy, kurwa to.
Dodgy ktoś.
Ja też. Gala jeden.
Leży M K. Chujowy C T zblokował.
Bloko, zblokował, no.
trzy, cztery, kom.
Smokuję, smokuję.
Dobra, ja przebiegłem gala jeden.
Dobra.
Dobra.
Chujowy znowu.
Też chujowy.
Jak to się stało?
Gandalf nie ma. On zablokował.
Nie zablokował, no drugi jest chujowy też.
Nie.
Gala wybiegł.
Co to jest?
To musiał albo smoku stać i
On
Nie ma chuja.
zablokować?
skoczył, on podskoczył i go zblokował, bo <laughs> widziałem, jak blokuje.
Ale ten drugi kurwa nie wiem, od ścianki.
Ale drugi
Drugi nie.
A drugi...
właśnie smok.
A.
Nie no, drugi po prostu za lekko mogłeś petardę zajebać.
Nie no, właśnie zajebałem kurwa o ścianę potężnie.
Dobra, idę baratę chyba.
Zróbmy to samo może.
O.
Róbmy tą samą pistolet.
No, dobra.
Już na gole.
Dobra, patrzę top mid.
Nie patrzę, suicide nie widzę.
Idź do B może już.
Idę, idę, no.
Długa wyszli, długa wyszli, długa wyszli.
Dobra, to go.
Od
Ta, w chuj długo.
Chodźcie, chodźcie, chodźcie.
razu do B S-a szybko, do B S-a szybko, oni będą, nie, nie zdążymy raczej, ale chuj, spróbujmy. Stąd.
Ja biegnę, biegnę, biegnę.
Ja Gandalf gram.
Ja, bieg, wjeżdżają.
Tam jesteś biały.
Biało.
Jeszcze, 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 jeszcze.
Rampa.
No jest rampa. Ostatni,
A jest?
Ostatni rampa.
ostatni rampa.
Ja z gali do ciebie.
Jedynka.
Możesz grać czas? Dziękuję, gala.
Plant.
Odjeżdżam.
Na długi plant jest.
Czekaj.
Nice.
Nice, nice.
Dobra, wracamy.
Nie flashuję wam, oni nie zrobią tego.
Po, po skaucie jeden.
Zostawiam wam flasha.
Po skaucie, no. Ja żyję, żyję.
Co?
E, idę na bramę z M P dziewięć.
Jeden Xbox.
Cofnie ktoś do mnie, czy nie?
Na razie nie.
Gala leży jeden.
Nice.
Ja na rampę teraz idę.
Odpuszczam mi to. Idę do C T.
Strzelam, smokuję. B B jeden.
Trzech. Jeszcze scout ostatni. Nie wychodzi, jest w tunelu po prostu.
Leży.
Dajcie nejdy.
Daj smoka.
Nie chcesz Adex?
Ja dam smoga, ja przybiegnę tą długą, a wy ją odpuścicie, ja z M P dziewięć zostanę.
Nie kupujesz Adex emeczki może? Będziesz grał? O, pali się, pal.
Ale?
O, palę, palę, nie no.
Znajduję z tobą. Ga gasił się na midzie, znaczy palił się, kurwa. Scout na midzie mi wyjebał.
Ty, idę do drugiej do ciebie.
Masz smoka, M K, czego Adex.
Daję im galę.
Nie widzę.
Długa nic nie ma jeszcze.
Leży mi.
Scout leży. Uwaga, B teraz, hit.
Wyszli B.
B, B.
Leży.
Jeden. Ciało.
Dobra, nice.
Jeszcze jeden. Na besie raczej.
Czekajcie na nas.
Paka leży.
Ja mam flesze jak coś.
Uważaj galę białe.
Mida Joachim.
Uwaga, okno, uwaga, okno, nie skanuj.
Patrzę, patrzę, patrzę.
Patrzę mi do.
Big box chyba.
Macie flasha jakiegoś? Białe masz?
Pikuję, pikuję scout! Zabija mnie, kurwa. Fleszuję nad górą.
Bomby nie podniesie.
Fleszuję jeszcze raz.
Do, y, trup, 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 trup.
Fleszuję jeszcze raz. Aha, dobra.
Pikuję na mi Miłosza kontakt.
Smogu jest, albo sejwuję.
Owa, albo w smoku.
Ołacha na respie raczej.
Broń B.
Masz kałacha M C.
Ja wiem, wiem.
Nice.
Defy, wszystko tutaj leży do wyboru, do koloru. Fleszuję raz. Fleszuję dwa.
Tu jest side.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Dobra. Idę na galę. Może być gala, nie?
Może być mid teraz.
Timing fleszyk dajesz? Bo jest cisza.
No do... Też. Ja więcej.
Czterech. Kurwa, jeszcze czterech chyba, nie? I dwóch ma zero.
Dwóch jeszcze.
Wchodzą do B S-a.
Jedną broń mają.
Widzę.
Teraz dwie bronie.
Fleszuję nad B S jakoś.
Ładuję.
Mogłem tę długą piknąć.
Plantują.
Adex ma jednego flasha.
Daj flasha przed długą, żeby białym określić.
O!
Dwóch, dwóch, dwóch mi pikuje!
Mówię.
Rampa, rampa.
Sorry, sorry.
Kurwa!
Jeszcze jeden ma zero.
Bez, bez.
Jest, weź, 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 weź.
Bez digla ma.
Idę.
Deagle.
Prawo idę.
Za bezpieczną.
O, mi pierdolę.
Nice.
Brawo, sorry.
Nice, już.
Pierdolę.
Ja
Nie
No to shorta.
pierdolę!
chcieli zginąć na gali, nie? A w pięciu miał biało. Nie ma, nie ma. A W P pikowała.
Zero ma. Leży.
Nice.
Ja na razie longa na...
Możemy.
Ja cofam do...
Gale, gale wskoczył, gale wskoczył, cofam do A.
Flasze dwa. Flashuję ją jeszcze raz.
Natupałem w C T. Natupałem w C T, ale jest co jest chill. Znajduję ich na gali zaraz. Spaliłem ich jeszcze. Jedynkę dali.
Mogę ci rozbić jak
Spalił się.
Pali się, pali się.
Rozbić ci?
Uważaj, mogę wychodzić. Fleszuję za plecy. I patrzę, jakby do C T skoczył to.
Nie wychodzą nic, nie wychodzą nic jeszcze.
Mid rotuje.
Cofają.
Do mida, do mida.
Cofają, cofają, do mida będzie.
Pikują mida. Nie, nie wyjdą ci mida, tylko tunel masz. Jeden rotację trzyma.
Leży, ja mam lipę.
Ja zabiję rotę.
Bra brama, kurwa, zjebałem.
Jeśli. Jeden B, dwóch tunel.
Jest mid, czy nie?
I brama.
Nie, on uciekł.
Uciekł dolny, uciekł dolny. Nice.
To ten z dolnego?
Tu...
Dolny, cały czas.
Nie.
Biegnie na górny, biegnie na górny. Ja go spal. Au! O kurwa.
Okno, pod oknem. I pod oknem.
I bez.
Chodź ze mną.
Nice, mi.
Ja pierdolę, dobrze to uratowaliście.
Ja konsolę człowieku włączyłem już na wkurwie, nie?
<clears throat> Ej, A W P nam idzie gdzieś, C T, idź podnieś.
Nice.
Gala, gala.
Spoko, spoko. Jeden suicide był.
Możesz rozbić mi tak, ci dali smoka, żeby nie poszli.
Rozbić. Dolny.
Znajduję go.
Palę Xbox, daj jeszcze raz.
Dostał nade'em na mordę. Przy bramie jest.
Nie kucnij, kucnij.
Wyszedł mi da. Leży.
Jeden góra B.
Leży.
Paliłem pod Xbox.
Jeden góra B.
Dobra.
Fleszuję.
B wchodzi mi, B mi wchodzi!
Fleszuję smoka.
Jeszcze, jeszcze! Jeszcze dwóch, jeszcze dwóch!
Flashuję nad bramę.
Dawaj, flash.
Dostałem nejda w łeb, ty!
Ja tunel zachodzę. Weszli?
Tak.
Ja tunel i zamykam.
Blisko lewo jeden.
Uważaj w smoka podejście.
Flash przed tunel, flash przed tunel.
Nie.
Nie mamy.
Ralen?
Patrzę okno wam, patrzę wam okno, pik.
Nie mamy.
Ralen masz.
Patrz okno.
Flashuję.
Patrzę to.
Xbox leży. I auto może, A P się.
Nice. Planter, nice.
B S leży.
Ja Mida ogólnie nie widzę, ty.
Mida mogą wyjść.
Nie, nie widzę Mida.
Teraz nie mogą. Skup się do B.
Mida nie ma. Idę na samochód.
Patrz galę, patrz galę.
Patrzę.
Smoke mid to B. Splash, flash.
Ja złapię na chwilę.
Biegają, biegają.
Napierdalaj.
Obit jeden.
Ja patrzę mi da.
Okej, znajduję to.
Patrzę, dwóch mi. Leży jeszcze jeden pod oknem, pod oknem, pod oknem jeden.
Smoka, nie wiem.
I mi brama, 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 nam idzie.
Leży okno, jeszcze jeden.
Zabijcie go, wyjdźcie C T.
Tak.
No.
Leży, nice.
Brawo.
Dobrze, dobrze.
Let's go.
Oni na midzie grają.
W sumie rush B też, oni nic nie rushowali.
Ja blokuję B.
Grajcie dwa, grajcie dwa dwa.
Ja idę z dwoma fleszami na longa.
Ogólnie to uwaga, jak- jakiś rush gdziekolwiek.
Dobra.
Na B, B dobrze zastopujcie, no.
Znajdujemy?
Najlepiej dwóch grajcie B.
Nie widziałem.
Tu jest side bieg.
Corner dali.
Dali, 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 wjeżdżaj, wjeżdżam B.
Flashuj, flashuj.
Wjeżdżam long, wjeżdżam long. Cofka, cofka,
Flashuję za plecy.
Jeden stój.
cofka imo. Flash przez to.
Full mleko mam. No i przebił mnie.
Więcej, więcej, więcej.
Trzeba mi da, biegniemy.
Fleszuję przed auto.
Ja żyję, ja żyję, ja cię zostawiam.
Ja też się. Jeden kałach tam jest, ja, mamy zero we dwóch.
Jeszcze na pewno jeden.
Goofy, zajmijmy się pozycjami.
Gali nie było.
Leży jeden.
Brawo. Brawo.
Ale to uważaj też, nie?
Scout.
Ja nie wiem, czy nie dostajemy tak i
A ja dam smoka na mida.
Jeszcze, jeszcze jeden długa był.
tyle.
Wiesz co? Ja to skrócę chyba.
No to idź.
Może być gala?
Ej, co?
Chyba nie.
Dolny jedynie możesz mieć.
Cofnij, nie.
Nie, Gali nie, chyba że chuj wie.
Co, chodź do C T bardziej.
Mid, mid, no.
Dziękuję mi da.
On mógł wejść tam galę.
Mógł, mógł wejść galę?
Ej, zabijmy tego, zabijmy tego. I chodź M H L pierwszy, weź mi go, sprawdź go i zabijmy. Mógł wejść tego, ale tak, teoretycznie.
Dobra, dobra, to ja sobie w C T.
Masz Polaka na bombę.
Możesz wybiec nawet, nie? To bez znaczenia.
Tak.
Dwóch.
Mid i
Na Xboxie. Leży i mid.
Nice.
mid.
Bomba.
Żyje, jest git.
Ja, ja jeszcze, jeszcze na rampie chyba.
Gala.
Gale wchodzi.
Raszuję galę na pełnej.
Git.
Schowaj się.
Na czas.
Graj na bombę.
Jak mu robię presję z C T.
Nice. A W P mid, A W P mid.
Ładnie.
Dobra, biorę. Yy, to chodź ra... Ja odpuśćcie B, kurwa, chodźcie na długą się bijmy też w trójkę.
Yy, Ralen, Ralen.
Fleszuję, zostawcie tu dużo fleszy, ja fleszuję kurwa piętnaście.
Dostałem smoka. Yy, flesza znaczy?
Trzyma to kurwa jebana.
Długa czysta, długa czysta.
Ej, idźcie, idźcie dwóch gala i dwóch mi zagrajmy agro.
Okej,
Po nogach,
Le po nodze jeden.
idę do tej gali.
gala, gala wchodzi na pełnej.
Znajduję galę.
Ja znajduję zaraz.
Chodź, chodź galę.
Leży gala.
Znajduję.
Jeszcze jeden, jeszcze jeden, jeszcze jeden.
Dwóch leży.
Dawaj, pikuj, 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 pikuj.
Flash za plecy?
No nie, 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 nie. Podchodzę przed sobą. Cofamy czy...
Chodź, jest blisko. Dwóch, dwóch, bij, bij, bij mi się dwóch.
Daj.
Nice.
Jeszcze jeden, jeszcze jeden. No i kurwa, jazda, aram. Jak tak.
O, kurwa.
Możesz grubą rzucić, to idę bez
Ogólnie
Ja se
teraz
jak ja się skupię,
galę znowu, ja se
B raz jest akurat w
to wygrywamy te
galę znowu
tej rundzie na pewno.
quali, nie? Jak ja będę normalnie grał.
piknę.
Mid ja raszował w ciemnią.
W sumie idę z tobą.
Może być w sumie, tak raszował.
Flashował?
Ja blokowałem smoka. Chujowo.
Xbox. Dwóch, dwóch.
Dwóch mida.
Ja stałem, nam idzie.
I?
Uwaga tą długą, bo odpuściliśmy. Fleszuję ci tą długą.
Ej, oni na...
Da, ale raz.
Uwaga long, uwaga long. On cofał
Idzie.
Ale imo.
na longa jeden.
Ej, ja dosmogowuję długą, idźmy to odbić. M H L, da, dasz nam flesza zaraz. Albo idźmy na łoku po prostu nawet.
Ja mogę z auta dać flesza.
Dam flasha z lewego daję.
Daj jakiegoś, daj jakiegoś.
Daj.
Poleciał górą.
Nie widzę.
Niebieską uwaga.
Cofnij mi da.
Ej, dajcie tu boosta. Da, dasz boosta?
Ja ci dam, ja ci dam.
Cofnij mi da ktoś.
Cofam, cofam.
Ja nie mam utility nowe, ale...
Smokuję galę.
Czekaj, oddaję.
Cicho! Yy, jestem cof.
Jeden z gala.
Y, gala. Nie, Xbox jeden.
Palił mida. Pa- Mam gdzieś. Wyjechał mida.
Idę do okna.
Mid to B.
I myślał mi da.
Smoga
No, chcę.
Nie, nie
mamy, sami
Czysto na razie.
pikują, nie pikują.
jesteś.
Uwaga B.
Gala, gala!
Gala, jeszcze, jeszcze, jeszcze.
Paka, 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 paka.
Dwóch jeszcze.
Ej, smok C T.
Microphone muted.
Ja na longu.
C T smoke mam cały czas też.
Nie ma lurka.
No kurwa, gameplay ma.
Możecie tak grać najwyżej zachować.
W C T się jeden chowa. Dobrze, ale ja to już mam. Nie... Mid jeden wyskoczył. Co? Idzie na... Do dolnego w ogóle poszedł. Ty.
Może mieć, no. Aj.
A jaka jest szansa, że skrócimy B
Ej, dwóch jest górnym.
Microphone activated.
zaraz w trójkę?
Dwóch jest górny, możemy skrócić niby.
Oni pod B bardziej grają ogólnie. Bo gala czysto, gala w chuj czysto.
Też mi się wydaje.
Skróćmy za dziesięć sekund, dobra?
Long też cisza.
Bo smoke nam idzie wtedy swoje dwie. Złapię wam prawo a, i wy zabijacie
Gala
Prawo raczej nie
long.
Polak.
będzie.
Okej, no to idźmy.
Proszę się na wprost. Daj mi pierwszą.
Daj mi, ja pierwszy, ja pierwszy na reflek.
Trzymam prawo. Trzymam prawo.
Gala mnie spalili.
Patrzę dolny stąd.
Ja czekaj.
Idź do respa od razu, a my do...
Dajcie mi, dajcie mi pierwszego całego. Nie, nie, ja
Gala, gala
Idę do
dolny też idę.
zajęli.
respa.
Nie chcę tracić timing.
Longa nie ma już.
Gala zajęli.
Widział dwóch.
Nice.
Biegnę z kosą na respa.
Uwaga mid, uwaga mid.
Dobra, możesz się nie spodziewać respa, jest okej.
On musi być A, musi być A.
Zachodzę long.
Jeszcze jeden. Dwóch, dwóch, dwóch. A W P w na wprost.
Ja, ja szybki flank. Plecy. Cofał, cofał, cofał! Jeszcze jeden w anarchii.
Jeszcze jeden long, A W P. To może dwóch.
W anarchii ma zero gość.
Może B.
Patrzę, patrzę.
Dwóch chyba, dwóch.
Flashował drugi, jest dwóch tam, dwóch tam są.
Tak, tak, dwóch, dwóch. dwadzieścia sekund, dwadzieścia sekund.
Nice.
Jeszcze jeden.
Czekam, zaraz wychodzę długą.
Cicho, cicho.
dziesięć sekund.
Auto blisko, blisko auto, bez już.
Nice.
Nice!
Nice. Piękny comeback.
Microphone muted.
Kurwa! Nie no, ja to muszę grać. Ja gram, jakbym grał Majora, chłopie. Ja muszę grać jak Faceit bym grał, no.